To tam po ślubie polecieli Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski. Nie będą mieli czasu na odpoczynek. Zaledwie tydzień temu Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski powiedzieli sobie sakramentalne tak, a już opuścili Polskę. Jak zapowiedzieli, nie jest to jednak podróż poślubna. Świeżo upieczone małżeństwo zameldowało się w Nowym Jorku, gdzie, niestety, nie obyło się bez kilku nieprzyjemnych sytuacji. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego był jednym z najgłośniejszych wydarzeń tej jesieni. Ceremonia przyciągnęła uwagę mediów i zgromadziła liczne grono znajomych oraz kolegów z branży. Teraz świeżo upieczeni małżonkowie postanowili udać się w podróż do Stanów Zjednoczonych, z Nowym Jorkiem jako głównym celem. Jednak ich wyprawa nie przebiegła bez przeszkód. Gdzie wylecieli Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski? Katarzyna Cichopek podzieliła się kulisami podróży za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jak się okazuje, lot do Nowego Jorku nie przebiegł zgodnie z planem. Z powodu fatalnych warunków pogodowych samolot pary został zmuszony do lądowania w Baltimore. Kochani, jesteśmy. Dotarliśmy do Nowego Jorku z małymi przygodami. Wczoraj nie wylądowaliśmy na J F K, na lotnisku w Nowym Jorku, tylko w Baltimore, ponieważ lotnisko zostało zamknięte ze względu na fatalne warunki pogodowe. Wczoraj zalało Nowy Jork, poza tym strasznie wiało, ale nam to nie przeszkadza. Najważniejsze, że już nie pada, relacjonowała aktorka w krótkim nagraniu opublikowanym na Instagramie. Cichopek zdradziła również, że dotarcie do hotelu w Nowym Jorku zajęło im znacznie więcej czasu, niż pierwotnie zakładali. Dzisiaj natomiast szczęśliwie dotarliśmy do hotelu, zajęło nam to trochę więcej czasu, bo mieliśmy wylądować wczoraj o godzina piętnastej zero zero amerykańskiego czasu, a dotarliśmy do pokoju chyba o trzeciej zero zero nad ranem. Musieliśmy jeszcze z Baltimore dojechać do Nowego Jorku, także przygoda goni przygodę, opowiadała. Mimo trudności para wydaje się być w dobrych nastrojach. Nowojorska aura, choć początkowo niesprzyjająca, nie zdołała zepsuć ich podróży. Warto również nadmienić, że zakochani udali się tam, gdyż prezenter weźmie udział w corocznym biegu, drugiego listopada, a jego żona będzie go dopingować.